Cześć, nazywam się Klaudia Matlingiewicz z RedElement. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam, czym jest linkbuilding i jakie korzyści może przynieść w procesie pozycjonowania stron internetowych. Pozyskiwanie linków jest jednym z najbardziej istotnych elementów reklamy w internecie, ponieważ przekłada się na pozycję w wynikach wyszukiwania. To z kolei buduje świadomość marki wśród potencjalnych i obecnych klientów. Czasami jeden link wysokiej jakości może dać nam więcej niż setka słabej jakości tanich linków, często pochodzących ze stron mocno zaspamowanych bądź stron bez ruchu. Pozyskiwanie linków to nic innego jak działania związane ze zdobywaniem klikalnych odnośników na innych stronach internetowych. Proces ten jest niezbędny do osiągnięcia wysokich i stabilnych pozycji w wyszukiwarce Google. Bardzo ważny jest dobór miejsc do realizacji kampanii. Linki powinny być zamieszczane na stronach tematycznie powiązanych z naszą branżą i tak jak już wspomniałam, na tych, które nie są już zaspamowane innymi linkami wychodzącymi. Jakie korzyści może przynieść nam pozyskiwanie linków? Poprawnie przeprowadzona kampania linkbuildingowa może przynieść wiele korzyści dla naszej strony internetowej, o ile będziemy prowadzić ją systematycznie i długofalowo. Przede wszystkim wpływa ona na podniesienie pozycji strony w wyszukiwarce Google, generowanie większego ruchu użytkowników, który znowu może przełożyć się na zwiększenie zysków firmy oraz budowanie popularności wśród innych stron. Uważam, że staranny dobór miejsc to klucz do efektywnej kampanii linkbuildingowej. W RedElement przed zamieszczeniem linka przeprowadzamy dokładny research danej strony pod względem jej tematyki, wieku domeny, analizujemy linki przychodzące, to czy strona nie jest zaspamowana, jaką ma widoczność w Google oraz jej popularności w mediach społecznościowych. W RedElement pozyskujemy linki z takich źródeł jak wizytówki N A P, które są świetnym sposobem na pozycjonowanie lokalne, ponieważ zawierają cytaty teleadresowe firmy, a oprócz tego klikalny link do strony oraz opis oferty. Kolejnym źródłem jest relinkowanie, czyli pozyskiwanie linków z miejsc, na których linkowała konkurencja. Przeprowadzamy szczegółową analizę profilu linków konkurencyjnych firm i przygotowujemy listę miejsc, na bazie której planujemy kampanię relinkowania. Kolejnym źródłem są kampanie W O M z linkami, czyli wpisy rekomendujące produkty bądź usługi na różnych serwisach. Kampaniom W O M zostanie poświęcony odrębny materiał, na który serdecznie Was zapraszam. Strony satelity są również świetnym źródłem na pozyskanie linków. Tworzenie tematycznych stron internetowych wspierających stronę główną pozwalają na pozyskiwanie ruchu użytkowników i mogą powodować spadek pozycji stron konkurencji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat pozyskiwania linków dla Twojej firmy, zapraszamy do kontaktu.